Pieniądze odgrywają kluczową rolę w Formule 1 od jej samych początków. Zespoły muszą mieć jednak skąd te pieniądze brać, lecz popularność tego sportu sprawia, że wiele różnych firm dobija się zazwyczaj drzwiami i oknami. Od napojów energetycznych przez producentów dóbr luksusowych czy legendarnych marek papierosów na firmach z branży kryptowalut kończąc. Nie każdy jednak ma świadomość, że i Polacy mieli swoje epizody w tym obszarze. I nie, nie chodzi tu tylko o ORLEN. Niektóre firmy, które zaistniały w jakimś stopniu w świecie F1, są naprawdę zaskakujące. Zresztą przekonajmy się o tym sami. Od razu też precyzując, ten film opiera się wyłącznie na przedsiębiorstwach, które były sponsorami zespołów oraz współpracach zawartych bezpośrednio z organizatorami wyścigów na danych torach. Rozpoczęcie tego filmu od polskiego giganta naftowego byłoby pójściem na łatwiznę. Zostajemy jednak w klimacie spółek Skarbu Państwa. Takowa bowiem pojawiła się w F1 niemal dwie dekady przed Orlenem. PZL Świdnik to przedsiębiorstwo zajmujące się produkcją samolotów i śmigłowców wojskowych. Obecnie właścicielem tej firmy jest włoskie konsorcjum Leonardo, lecz w czasach, które wspominamy, w 100% należała do państwa. PZL Świdnik zadebiutował w Formule 1 już w 1996 roku. Logo polskiego producenta znalazło się na bolidach zespołu Forti Corse, jednej z mniej znanych, ale barwnych ekip tamtej epoki. Samochody z oznaczeniami PZL Sokół oraz Sokół Helikopters, widocznymi m.in. na tylnym skrzydle, pojawiły się na torach w drugiej połowie sezonu 9-6. Nie była to jednak współpraca, która zapewniła polskiej spółce długi czas antenowy. W całym sezonie auta Forti zakwalifikowały się do Grand Prix 5 razy, a najlepszą pozycją były 10. miejsca Andrei Monterminiego w Argentynie i Luki Badoera w San Marino. Po Grand Prix Węgier na 4 rundy przed końcem Forti wycofało się z F1. Choć więc obecność PZL Świdnik była krótka i nie przyczyniła się do sportowych sukcesów zespołu, to pozostaje ona interesującym i często zapomnianym epizodem polskiego sponsoringu w Formule 1. XTB to największy polski broker finansowy i jedna z najbardziej znanych globalnie firm wywodzących się z naszego kraju. Niewiele osób wie jednak, że logotyp XTB pojawił się w Formule 1 w latach 2010-2012 w ramach partnerstwa z zespołem McLaren. W czasie tej współpracy za kierownicą bolidów zespołu z Woking zasiadali mistrzowie świata Lewis Hamilton oraz Jenson Button. Choć obecność sponsora na samochodach była stosunkowo dyskretna i nie przykuwała większej uwagi kibiców, to sama prezentacja współpracy miała wyjątkowy polski akcent. Ogłoszenie partnerstwa odbyło się w warszawskim hotelu Hilton przy ulicy Grzybowskiej, co nadawało wydarzeniu prestiżowego charakteru i podkreślało ambicje marki na arenie międzynarodowej. Był to pierwszy przypadek, kiedy polska firma nawiązała współpracę z tak renomowanym zespołem Formuły 1, co miało również znaczenie wizerunkowe, zarówno dla sponsora, jak i dla postrzegania polskich marek w globalnym sporcie. Zresztą firma była mimo wszystko całkiem nieźle wyeksponowana. Wystarczy chociażby spojrzeć na McLarena MP4-25 z 2010 roku.
W 2019 roku firma Futurocoin, posiadająca polskie korzenie i działająca w branży kryptowalut, nawiązała współpracę sponsorską z zespołem Red Bull Racing. Dzięki temu jej logotyp pojawił się na bolidach oraz kombinezonach kierowców Czerwonych Byków. Co ciekawe, Futurocoin było pierwszym oficjalnym sponsorem w F1 reprezentującym stricte rynek kryptowalut. Choć wcześniej w padoku pojawiały się marki związane z technologiami blockchain czy z branży fintech, to właśnie Futurocoin jako pierwsze wystąpiło w roli pełnoprawnego partnera z sektora krypto. Współpraca jednak nie trwała długo. Już w sezonie 2021 logo firmy zniknęło z samochodów Red Bulla. Od samego początku działalność Futurocoin budziła zresztą wiele wątpliwości i kontrowersji, co miało bezpośredni wpływ na decyzję o zakończeniu relacji z zespołem. Współzałożyciel spółki FutureNet, Roman Z, w 2024 roku został zatrzymany w Czarnogórze. Grozi mu ekstradycja do Korei, gdzie za przekręty finansowe na kwotę 21 milionów dolarów grozi mu dożywocie. No cóż, sponsorzy w F1 to bardzo często barwne persony. Wiecie, co również jest przekrętem? Że prawie 80% z was nawet nas nie subskrybuje. No cóż, nie postawimy wam za to zarzutów, ale jeżeli lubicie nasze filmy, rolki, relacje z najważniejszych wyścigów i inne treści, no i nie chcecie ominąć kolejnych, to zapraszam, dajcie nam suba, nie pożałujecie. No dobra, pora na najbardziej rozpoznawalnego i największego polskiego sponsora w Formule 1. Polski koncern naftowy ORLEN. Ten rodzimy paliwowy gigant w ciągu ostatniej dekady wspierał aż 3 zespoły F1, z czego raz pełnił rolę sponsora tytularnego. Pod koniec 2018 roku polska spółka poinformowała, że będzie sponsorem brytyjskiego zespołu Williams Racing. Wszystko było oczywiście związane z powrotem Roberta Kubicy do Formuły 1 w 2019 roku. Logotyp Orlenu pojawiał się na samochodzie, kombinezonach oraz strojach zespołu z Grove. Współpraca trwała tylko rok, a jej zakończenie było oczywiście powiązane z odejściem Kubicy z Williamsa. Zgodnie z raportem finansowym ORLEN zapłacił 12,7 miliona euro, co czyniło go w tamtym sezonie trzecim co do wielkości sponsorem. Wyższe kwoty wpłacali jedynie sponsor tytularny Rokit oraz koncern Unilever, który umieścił na aucie logo firmy Rexona. 1 stycznia 2020 roku polski koncern naftowy ORLEN ogłosił nawiązanie współpracy z zespołem Alfa Romeo. Tym razem jego rola była znacznie większa. ORLEN został sponsorem tytularnym ekipy. W wyniku tej współpracy pełna nazwa zespołu brzmiała Alfa Romeo Racing ORLEN, a od sezonu 2022 Alfa Romeo F1 Team ORLEN. Logotyp był widoczny w wielu miejscach, na bolidzie, kombinezonach, strojach zespołu, a także obok oficjalnego logo teamu. W ramach współpracy z Orlenem zespół Alfa Romeo dwukrotnie zaprezentował swój bolid w Warszawie w lutym 2020 i 2021 roku. Podstawowi kierowcy szwajcarskiego zespołu Antonio Giovinazzi i Kimi Raikkonen regularnie uczestniczyli w wydarzeniach organizowanych przez ORLEN. Współpraca miała szeroki zasięg i charakter międzynarodowy. Obejmowała ona działania promocyjne na kilku kontynentach. Współpraca Orlenu z Alfą Romeo zakończyła się pod koniec 2022 roku, równolegle z ogłoszeniem rozstania się z Robertem Kubicą, który pełnił w ekipie funkcję kierowcy rezerwowego. W styczniu 2023 ORLEN ogłosił kontynuację swojej obecności w Formule 1, tym razem z juniorską ekipą Red Bulla, Alfa Tauri. Polski koncern został zaprezentowany jako główny partner zespołu, tylko półkę niżej niż sponsor tytularny. Jego logotyp pojawił się m.in. na tylnym skrzydle, nosie bolidu oraz halo. To kolejny znaczący kontrakt potwierdzający silną pozycję Orlenu w świecie motorsportu. W następnym roku rola Orlenu w ekipie z Faenzy wyraźnie osłabła. Zespół pozyskał aż dwóch sponsorów tytularnych, Visę i Cash App, co pociągnęło ze sobą rebranding, zmianę barw oraz nową nazwę Racing Bulls VCARB, zwał jak zwał. Po tym, jak ORLEN został przesunięty na dalszy plan, nowy zarząd spółki podjął decyzję o nieprzedłużaniu umowy z VCARB na kolejny sezon. To oznaczało koniec sześcioletniej obecności Orlenu w Formule 1. Jednakże mimo wycofania się z królowej motorsportu, koncern nie zakończył zaangażowania w sporty motorowe. Nadal wspiera Kubicę oraz młodych, utalentowanych polskich kierowców poprzez Akademię Motorsportu. Na deser historia dla wielu dość znana, lecz bez wątpienia godna wspomnienia. Podczas Grand Prix Monaco w 1978 roku na torze pojawił się pierwszy polski sponsor w historii Formuły 1. Była to marka Wódka Wyborowa. Jej baner reklamowy widniał w prestiżowej lokalizacji, w pobliżu słynnego kasyna i zakrętu numer 4. Co ciekawe, reklama Wyborowej powróciła również rok później, zajmując miejsce przy legendarnym zakręcie numer 6, najwolniejszym nawrocie w całym kalendarzu F1. Choć nie zachowały się jednoznaczne informacje, skąd dokładnie wzięła się obecność Wyborowej, przypuszcza się, że była to część strategii promocji marki na zachodnich rynkach. Polska wódka bowiem dynamicznie zyskiwała na popularności w latach 70. Obecność Wyborowej na barierach torów Monaco była zarówno pierwszym, jak i na razie ostatnim przypadkiem polskiego sponsoringu związanego bezpośrednio z infrastrukturą torów F1. Warto podkreślić, że Grand Prix Monaco od lat cieszy się wyjątkowym statusem, jeśli chodzi o sprzedaż powierzchni reklamowej. W przeciwieństwie do większości wyścigów, gdzie decyzję o ekspozycji sponsorów podejmuje Liberty Media, w Monaco to promotorzy mają decydujący głos w kwestii tego, jakie logotypy i banery pojawią się na torze tuż obok pędzących bolidów F1. I tak oto przeszliśmy sprawnie przez listę 5 polskich sponsorów, którzy odcisnęli mniejsze lub większe piętno w świecie królowej motorsportu. Jak myślicie, jakie firmy znad Wisły potencjalnie mogłyby wejść w sponsoring w F1? Dajcie znać w komentarzu, jesteśmy bardzo ciekawi waszych propozycji. No i jak zwykle, bądźcie w kontrze.